To jeden z najbardziej znanych krakowskich pomników. Kościuszko na koniu szerokim gestem wita wawelskich gości. Ale to nie oryginał. To powojenna kopia podarowana Krakowowi przez miasto Drezno. A oryginał, zanim zniknął, spowodował wiele zamieszania i jedno bankructwo. Tygodnik Podgórzanin z 11 marca 1900 roku donosił radośnie, że podgórska firma odlewnicza Dedrzyński i Loria otrzymała wielce intratny i prestiżowy kontrakt na odlanie dla Krakowa pomnika Kościuszki dłuta Leonarda Marconiego. Dedrzyńscy uznali pracę nad projektem za rodzaj patriotycznego obowiązku i zlecenie wykonywali wzorowo. Powstał korpus rzeźby oceniony przez mistrzów fachu jako znakomity. Praca jednak pochłonęła fundusze początkującej fabryki. Odlewnicy zwrócili się więc do Sejmu Krajowego o pożyczkę hipoteczną na ukończenie realizacji. Poruszano akcenty patriotyczne, wskazywano na moralny obowiązek, a odlewarnię stawiano za przykład dla innych polskich przemysłowców. Dedrzyńscy jednak pożyczki nie dostali, a dodatkowe straty poniesione w wyniku powodzi w 1903 roku doprowadziły firmę do bankructwa. W związku z tym pomnik ukończono w Wiedniu. Wykonany z takim trudem i takimi kosztami Kościuszko nie miał szczęścia. W czasie II wojny światowej podzielił los innych zniszczonych przez Niemców krakowskich pomników. Ten, który dziś wita nas na Wawelu, to powojenna kopia wykonana dla Krakowa w darze od miasta Drezna.